Siemaneczko, z Treukad, witam was w pierwszym odcinku serii Pink Playes. Tak, Pink Playes jest to taka moja nowa, nie wiem, jeżeli mogę to nazwać nową serią, w której chodzi o to, że za każde zwycięstwo możemy sobie podwyższyć zawodnika o dwa oczka lub dwóch zawodników o jedno oczko. Za remis zawodnika o jedno oczko, za przegraną oczywiście nic. Potem oczywiście to może być quicksell, a na końcu serii mam nadzieję, że zrobimy jednego wielkiego Pink Slipsa, tak. Dobra, zaczynamy. Tutaj nam dobrało przeciwnika, ja mam stroje Benfiki Lizbona, bodajże. Nie wiem, ale bardzo mi się podobają. I dobra, jest tutaj Brąz Polska. I tak, trzy informy. Ja wiedziałem, że mam w tym meczu szansę. Mam szansę, oczywiście mam szansę. Kennedy podaje do Daka. Dak ugrywa się skrzydłem. Tutaj jeszcze zobaczcie, Dak to jest dobry pomocnik skrzydłowy. A dobra, główka. Odelusi przegrywa główkę. Jeszcze jest Kargen. Kargen, wycofanie do Daniela. Daniel wycofuje do Kennedy'ego. No i bramkarz łapie. Tak, Daniel, podanie do Odelusi. Odelusi traci piłkę i każdy wie, jak się kończą. Chyba, no chyba każdy, nie? Wie, jak się kończą kontrataki skrzydłem. I tam zabrakło po prostu obrońcy i Piątkowski stanął w dobrym miejscu o dobrej porze. Gol. Dobra. O Boże, patrzcie. No główki, ja nienawidzę, jak ktoś gra na główki, ale sam na nie grał chyba, bo na takim no co ja mogę zrobić? Tutaj starałem się strzelić i tutaj Kargen był w sytuacji stuprocentowej, ale tego jednak nie wykorzystał. No tak nieraz się zdarza, no. I jeszcze Kennedy będzie wrzucał, Kennedy do Kargena, Kargen znowu przegrywa główkę, ale jeszcze Daniel, poprzeczka. Nienawidzę poprzeczek. Tak. I tutaj widzimy koniec pierwszej połowy tego meczu. I co? Zawodnik większą przeważa u mnie z strzałami i wszystkimi w ogóle posiadanie piłki 58 do 42, jak widzicie. No co ja to poradzę? To a tutaj jest Daniel, Socha, Socha, Sadlok, Sadlok, Ohaj, Ohaj, cały czas utrzymuje się przy piłce, jest Kargen, Kargen, ale znowu jeszcze się utrzymuje i teraz traci piłkę i teraz zobaczcie na naszego bramkarza. Trzyma nazwisko... Dobra, nie jakby to zabrzmiało z mojej ust, Kisak podaje do Kargena, Kargen, Kokosz, do Kargen, no Kokoszka nie zdążył, no. I zobaczcie, Kargen rozpędza się, tu byłby w ogóle rzut karny, gdyby tego nie trafił i jest gol. Bramkarz, nie wiem, kto u niego dokładnie stał, ponieważ bardzo mało, bardzo mało było sytuacji w tym meczu i ciężko mi jest określić, kto u niego w ogóle stał. Ale no dobra. Tutaj jak widzimy Odelusi, Odelusi do Kargena i znowu Kargen traci. Ja nienawidzę tych kontr, ale Piątkowski, proszę Państwa, Piątkowski i tym razem ratuje nas bramkarz Alex. Tak, on ma na imię Alex, nazwiska wam nie powiem. <laughs> Sami sobie kiedyś zobaczycie. Kargen, Daniel. O tym będzie oczywiście osobny odcinek Daniel. I tutaj wygrywam ten pojedynek rzutu rożnego. Ale następny błąd. Ja nie wiem, takie błędy robię. Oczaj, gdyby nie moje błędy, myślę, że bym ten mecz spokojnie wygrał albo zremisował nawet. Piątkowski. I jest gol. Tutaj tym razem nasz Alex nas nie uratował. No i niestety, ale bramkarz ogółem spisuje się bardzo dobrze według mnie. I myślę, że następne odcinki będą z komentarzem live, jeżeli oczywiście tego chcecie. Jest Frączak. Frączak daje do Piątkowskiego. 85. minuta. I jeszcze to będzie ostateczny rzut rożny. Przynajmniej taką mam nadzieję. Dzisiaj ja wiem, jaki będzie wynik, wy tego oczywiście nie wiecie. I tak, Sadlock. Co on robi w Fifie? No dobra, i na zamiał grać. No dobra, no. Alex ten się nie popisał i tutaj Kennedy będzie rzutka na Odelusiego. Znowu Odelusi przegrał główkę. I tutaj jeszcze ostatnie podanie, bardzo ładne podanie, finezyjne chyba. Wykreował to i mamy wynik 3-1. Czyli to nam daje nic, zero, nic, naprawdę. No tak nieraz bywa, no co ja tu poradzę, no nic na to nie poradzę. I go za mecz. Znalazłem kolejnego zawodnika, znowu gramy w tych strojach Benfiki Lizbony. I mam chyba Bardel United, ile się nie mylę, stroje wyjazdowe, więc myślę, że nikt będę grał. I tak jest England i Anglia. Cała Anglia. Myślę, że jakby tutaj... Wiem, że jest... Nie wiem, jak to się zapomniałem, wleciało mi z głowy nazwa tego, co tak robi, że tocy grają słabiej, a zawodnicy srebrni grają dobrze. A tutaj pierwsza akcja, brawo mój obrońca. Nie wiem, kto to był, ale dostał <laughs> czerwoną kartkę, ja pierdzielę. Co to było? Ale do strzału podchodzi Lambert, Jones, to była jeszcze zmianka. Myślałem, że to Lambert będzie strzelał, a każdy wie, jak się robi, jak się broni karne, przy których nie można. Na przykład jak nie można sobie dryblować, bo nie mam, po prostu ten drążek mi nie działa, będę musiał go sobie aktywować, bo gram oczywiście na padzie z PS3. No dobra, no nic się nie stało, no nie. Ale on te powtórki oglądał i oglądał, boż. No ale co? Krótka, szybka odpowiedź. Luke Watt do Kargena, Kargen się znowu rozpędza, Kargen, Kargen, ale nie strzela. Odelusi. Tym razem inaczej, Odelusi. Myślę, że tam, czy tam czasami nie było spalonego, bo według mnie tam był spalony. No ale dobrze, jestem z siebie zadowolony, tak. Jeżeli teraz to oglądacie, myślę, że Marco Reus jest już Atletico Madryt i powiedzcie mi, co o tym sądzicie, jestem bardzo zadowolony, bo po prostu jestem za zespołami z klubu, no No w ogóle nie z klubu, tylko z miasta Madryt, ale nie mam nic do Barcelony, dla mnie też grają ładny futbol. Polonia Team remisuje do przerwy z England. W ogóle piszcie mi, jaką mogę mieć nazwę do tego zespołu, bo naprawdę nie wiem. I teraz Doglan, Bauter, Deregi, jakiś Deregi. O, tutaj też był kolejny spalony, nie? Ale dajmy, że go nie było, bo nie wiem czemu. Odelusi i jest gol. Czyli EA na naszą oczywiście korzyść. No dobrze. Mam też zamiar kupić sobie mikrofon Blue Yeti, więc to niedługo, jeszcze jakieś 2 miesiące muszę na tym dysponować, ale to już niedługo. Bauter, Bauter i czerwona kartka dla mojego obrońcy, który zresztą wszedł za... Kto to był? To był bodajże... Nie wiem, nie pamiętam, leciało mi z głowy. Wiem, że tam był mój środkowy pomocnik, on zmieniłem go z tamtą czerwoną kartką i potem wpuściłem tego środkowego obrońcę, żeby nie mieć dziury w obronie i popełniłem faul tym obrońcą, który wszedł. I tutaj widzicie kolejna zmiana i Lookwood. Dlaczego nie lubię brązowych obrońców? Zobaczcie teraz na to. No stracił, stracił. No i tutaj podał do Jonesa. Nie, Perkins, daj mam Perkins, przepraszam, Polak. Strzela nam bramkę. Tak. Ale tutaj oczywiście przeciwnik też się mylił, też zaliczał faile i zobaczcie. Termako, Derening. On miał w ogóle lepszy skład niż tamten. Chociaż tamten miał informy, więc nie wiem, czy on był lepszy. Dobra, Daniel, mija jednego, mija drugiego, mija trzeciego. Nie ma. I jest, Odelusi też nie ma. Deathing. Odelusi stał się oczywiście w dobrym miejscu o dobrej porze. To jest po prostu dobry napastnik. Nie no, naprawdę to on według mnie jest słabym napastnikiem, on jest kolejny pierwszy do zmiany, że tak powiem. Myślę, że... ale wolę zaczynać coś na przykład od początku i to dobrze. Tutaj jak widzimy mamy wynik 3-2 i fail, mój fail. Dzięki mojemu failowi się rozegrała tak ta cała akcja. No myślę, że to dobrze się właśnie stało. Kargen podaje do Odelusiego. Odelusi się urywa, biegnie, biegnie znowu. Po prostu on jest dobry na speeda, tutaj się nie wywalił i jeszcze oddał jakiś strzał. Nie wiem, jak on to strzelił, po prostu jestem z tego zawodnika bardzo, ale to bardzo dumny. Co no to poradzę? No jestem z niego dumny i ma tak zostać, nie? Ma tak zostać. I tutaj jeszcze 79 minuta. Odelusi to jest, bo ja już się jednego nauczyłem nawet. Kargen. A nie wiem właśnie czasami, czy nie zmienić sobie obrońcy. Oczywiście ja już wiem, co będzie w przyszłych odcinkach. Ale wy jeszcze tego nie wiecie. <laughs> Nie no dobra, jeszcze nie nagrałem kolejnego odcinku, ten jest dopiero pierwszy. Ten nagrywałem wczoraj wieczorem i tak tak, bo nie dograłem dźwięku. Jest, mamy wynik 5-2, Kargen strzela bramkę i mamy szybka odpowiedź, Dawson 5-3. Tutaj przeciwnik był troszeczkę zrezygnowany, że tak powiedzieć, no bo nie ukrywajmy się, że był.
No dobra, no rozpoczynamy sobie. Tutaj jest przy piłce Jones, Jones do Darlanga, Darlang, Darlang. Jak tutaj był faul, bo to jest faul, to ja jestem święty. Tu nie było faulu. Tu nie było faulu. Galej. Jeszcze dostał żółtą kartkę. Jakby to była czerwona kartka, to raport do EA. Digen kontra Alex. Alex Jones. Znowu Jones podchodzi do jedenastki i tym razem nie trafia. Fart. Jest bardzo mały procent szans, że ja to w ogóle obronię, ale jest dek, dek, dek. Tu tak jakby sobie troszeczkę już olałem przeciwnika i jak widzicie popełniłem <laughs> fatalny błąd obrońcą. To już była moja wina i Hogan strzelił bramkę. Piękną w ogóle bramkę. No. Ja jestem z niego dumny. Tak. 5-4. No, ale wygrałem, oczywiście wygrałem i to daje nam dwa oczka w górę, czyli zaraz zobaczycie, co sobie zrobię. Kupię sobie napastnika brązowego. Tak, brązowego, żeby nie było. Boże, srebrnego, co ty gadasz, Treukad? Mam bardzo słaby bilans. No, bo miałem Rage Quity, miałem to wszystko. Elf Champions na razie. Czyli to jest druga liga, napastnik, napastnik. I tutaj szukamy sobie napastnika. I sam nawet nie wiem, kto to jest. Wiem, że to jest zwykły zawodnik, zwykły napastnik. Hopara, Hopara, tak. Hopara będzie do nas. Ma w miarę ogarnięte tempo i jestem z niego... Myślę, że może dobrze zagrać. Jeszcze nim nie grałem. Myślę, że może coś tam zdziałać. No i to by było wszystko w tym odcinku. Jeżeli Ci się odcinek spodobał, kliknij łapkę w górę. Jeżeli po prostu spodobała Ci ta seria, naprawdę pozostaw po sobie znak. Więc ja się z Wami żegnam. Na razie, cześć.